Teraz wam pokażę, jakie widoki są na ta chwila, bo w sumie jeszcze na Sowiermy nie wleźli. No to to festa, kurczę, wybiło. Popatrzcie, jaki piękny widok z góry. To jest właśnie to miejsce, w którym my byli.
Giant's Causeway trafiło na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Siemanko, witam was z kolejnego odcinka na północy Irlandii.
Cześć Wam wszystkim, znajdujemy się w Giant's Causeway, czyli Grobla Olbrzyma i zaraz Wam wszystko pokażemy.
Zapraszam do oglądania. Dobra, wchodzimy do środka. Właśnie <laughs> w czas do tych drzwi. <laughs> Kurczę, wszystko szklane, tu nic nie widać. No, także idziemy do recepcji. Pani nam da jakoś e, mapka. Także obejrzymy, jak to w środku. Tu jakieś sklepy jak zwykle.
No i dłubiecze.
O, dostaliśmy taką książeczkę. Możecie sobie też e, odebrać ją w języku polskim, jakbyście chcieli, jak nie rozumiecie po angielsku. Także spoko.
Plecăm în patru minute.
To jest taka makieta zrobiono, jak te klify powstały. Dostaliśmy takie radyjka. E, tam wam wszystko tłumaczą po polsku. Możecie sobie wybrać język, jaki chcecie. Także my sobie wybrali po polsku, żeby sobie nie komplikować życia. E, za bilety na wejście tego Giant's Causeway daliśmy piętnaście, piętnaście funtów i pięćdziesiąt pensów za osoba dorosłą. I w tym macie tego ala przewodnika, czy jak on się tam w sumie zwie. Po włączeniu tego pan wam wszystko tłumaczy, jak to wygląda, cała instrukcja, i niby się to ma samo włączać po przekroczeniu jakiegoś słupka, jakaś tam będzie namalowana słuchawka czy coś takiego i to się będzie samo automatycznie włączać. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale najważniejsze, że się wreszcie w Irlandii pogoda zrobiła, nie?
No, nareszcie.
Bo, bo ostatnim czasem to było normalnie tragedia. Praktycznie dzień w dzień padało.
No, ale teraz jest tylko lepiej.
No, miejmy nadzieję, że już tak zostanie w sumie. Przynajmniej, kurczę, do lipca, nie?
No, żeby było do sierpnia, marzenie.
No, najlepiej do września. <laughs> Teraz wam pokażę, jakie widoki są na ta chwilę, bo w sumie jeszcze na Sowiermy nie wleźli. Tam jest też taki chodnik, tam ludzie idą do jakiegoś innego miejsca, tam też w sumie pójdziemy później obejrzeć. Doszliśmy do Krowiej Zatoki, a po drugiej stronie jest skalny wielbłąd. Patrzcie. Tam jest głowa i jego garb. Bardzo fajnie, ciekawie to wygląda. Popatrzcie, te skały mi przypominają trylinka. Kiedyś układali takie na drogach, na chodnikach, takie sześciokątne skałki. Ciekawie to wygląda.
Giant's Causeway trafiło na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. To geologiczny cud ponad czterdziestu tysięcy spasowanych ze sobą bazaltowych kolumn. To rezult intensywnej aktywności wulkanicznej i geologicznej. To niezwykła podróż poprzez liczący sześćdziesiąt milionów lat spadek po styknących i kurczących się kolejnych wyciekach lawy.
Popatrzcie na te kamienie. One wyglądają jakby kulki takie zrobione. Kurczę, tak idealnie te kamienie są wycięte. Oby kiedyś to piłą ciął. Tu nawet autobusy jeżdżą, aby kiedyś nie umiał chodzić za bardzo albo coś. Tak, ale możecie się autobusie wziąć, żeby tu dojechać. No tu to fest tak, kurczę, wybiło. No tu naprawdę to ogromne. Oby że płyty chodnikowe by było. Nie? I tak oby naturalnie to już tak pocięte, kurczę. Powrotną droga do wyjścia zrobimy właśnie wzdłuż tego klifu. Pokażę wam przepiękne widoki, jak są, jakie się rozprzestrzeniają właśnie z góry. Ale muszę wam powiedzieć, kurczę, tak się cieszę z tej pogody. Pogoda jest rewelacyjna, co? Kurczę, wreszcie. Tak długo my na to czekali i wreszcie się udało. Popatrzcie, jaki piękny widok z góry. To jest właśnie to miejsce, w którym my byli. Taką informacja do was. To miejsce jest otwarte tylko do godziny siedemnastej. Także nie przyjrzycie tu później, bo już wszystkie auta są od, oddelegowane nazad, bo już za późno przyjechały. Także przyjedźcie się tu najlepiej z rana, żeby potem się nie śpieszyć. To jeszcze nie koniec naszej wizyty na północy Irlandii. Bierzemy was w kolejne miejsce, ale dowiecie się tego na miejscu. Tak, właśnie znajdujemy się w kolejnym miejscu, o którym właśnie godą. I to się nazywa The Dark Hedges, a dokładnie Aleja Bukowa. Popatrzcie, jaki fajny efekt z tego daje. Już w sumie dużo drzew jest takich połamanych czy powycinanych, ale i tak fajny efekt to oddaje. Myślę, że fajny efekt już będzie, jak te buki obrosną w liście i się to w sumie tak zrobi, taki, taki tunel. To może też mieć fajny efekt. Jak żeście planowali przyjechać w to miejsce, to postarajcie się jak najszybciej, bo tu już dużo tych drzew naprawdę nie ma. W sumie tu są jeszcze posadzone nowe, ale zanim one urosną, to dużo czasu minie, a cały efekt tej alei na pewno to się straci, kurczę. Z pewnością kiedyś to wyglądało dużo lepiej, jak te drzewa wszystkie rosły.
Teraz tak wygląda, by się po prostu połamały, może z wiatru, nie wiem. Ale już dużo tych drzew nie ma, jednak kurczę, troszkę już ta aleja tak nie wygląda, jak to w sumie na zdjęciach to pokazywane było. Ale jeszcze nie, nie wygląda tak źle. Jeszcze w sumie ten, ten tunel tak widać. W tym miejscu kończymy naszą wyprawa po północnej Irlandii. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Jeśli Wam się podobała, zostawcie suba. To będzie motywacja do nas, do e, nagrywania do Was kolejnych filmów. Także my się żegnamy. Zapraszamy do kolejnego filmu i pozdro!
Cześć!